Cześć, witam Cię w informacjach o całej scenie CSGO, dziękuję za ostatnie łapki w górę pod poprzednim filmem, jedziemy! Ekscytujemy się, wszyscy wygrano w StarLadderze Pro. no ale tutaj ciekawa, bardzo ciekawa informacja, słuchajcie, bowiem Neo, od jego, jakby z jego słów to wypłynęło, że oni byli pewni już, że osiągną słaby wynik, naprawdę dramatyczny wynik, można powiedzieć, właśnie na StarLadderze, na Ukrainie. No niestety, tak się stało, nie wiem dlaczego oni już wiedzieli wcześniej przed turniejem, że osiągną tak słaby wynik, Neo potwierdził, to są jego słowa dokładnie, że tak... Tak miało się zdarzyć, nie? że oni wiedzieli przed turniejem, że będzie tak słabo. Bardzo dziwne, powiedział, że nie będzie się zagłębiał w detale. Myślę, że już nigdy, nigdy naprawdę się nie dowiemy. O co tak naprawdę chodziło, że oni już przed turniejem wiedzieli, że słabo na nim wypadną. A jeżeli jesteśmy przy otoczce turniejowej, no to warto by było wspomnieć o problemie, który naprawdę będzie narastał, bowiem jest to podpowiadanie, słuchajcie, zobaczcie jak to wyglądało na meczu z Clown bodajże w finale Wirtusi dostawali jakby takie informacje. Nagrali jak na cheatach, jak na wallhacku, prawda? Bo to są naprawdę pod, spore podpowiedzi. No, myślę, że trzeba będzie ten problem rozwiązać przez organizatorów takich turniejów większych. No, bo nie ukrywajmy, że to publicznie naprawdę sporo podpowiada, jeżeli są po stronie Wirtusów autentycznie, praktycznie cała publiczność po stronie Wirtusów, no to podpowiada temu zespołowi dość mocno z takimi karteczkami. Myślę, że fajne zadaniem by było, jakby zamknęliby, takich, zamknęli, zamknęliby w takich budach jak w StarCraftie. No, ale zobaczymy. No, a my, słuchajcie, nie zwalniamy tempa, naprawdę, nie zwalniamy tempa. Cała gratka dla fanów jakby CSa i tych turniejów, takich większych, mniejszych, ale jednak naprawdę liczących się. DIFINITY 23-25 września, wspólna nagroda 100 tysięcy dolarów. Cztery zespoły: Epsilon, NVS, Mouseports i Godsem. Zobaczymy, kto wygra ten turniej. Naprawdę, mi się wydaje, że pomimo, że tylko cztery ekipy, może być naprawdę bardzo, bardzo ciekawie. A tymczasem za oceanem brazylijski zespół Immortals wygrywa z optyk 2 do 1 w finale organizowanym przez IB Power. To był taki turniej, właśnie organizowany przez może takie dinozaury CS. A może nie bardzo dinozaury pamiętają, że w ogóle taki tym kiedyś był Ivy Power. I na tym turniej 10 tysięcy sobie zgarnęło, właśnie Immortals. Bardzo fajnie, gratuluję dla Brazylijczyków. Fajnie, że te, ci gracze z Ameryki Południowej wchodzą, bo dość mocno nie szukujemy się na scenę. Formację prosto od Staxa postanowił on bowiem, że będzie trenował jeszcze więcej niż dotychczas. Tak jak tam ujął żartobliwie, że Neo to szeryf, Neo okazał, więc on będzie trenował, prawda? Słuchajcie, to jest e, długa historia, to jest historia związana z csm 1.6 jeszcze, takich taki przygód Neo. No i mi się wydaje, że to słowo może być prawdziwe, słuchajcie, pół żartem, pół sery, no, od bo przekazał taką wiadomość, ale z tego co wiem, no, Neo takie decyzje mógł podejmować, to są jednak takie przyszłości, e, które nie wychodzą na światło dzienne, jak jak to właśnie było, jeżeli grali chłopaki jeszcze z, e, za 1.6, prawda? Więc, no, taka mogła być naprawdę, e, taka, taka sytuacja, że no powiedział, słuchaj, Snacks, gracz na słabiej, zacznij więcej trenować. No, i to jest krótkie podsumowanie filmiku, który zrobiłem ostatnio o update'ie w CS-ie. Naprawdę, gratulacje dla autora, śmieszny filmik. Kelly against Pasha, to dwa playsty, którzy stali się fajnie na swojej stronie. Nie wiem, co mam powiedzieć. Wow! Get Kelly! Get Adesne. Kelly! Get... No i oczywiście słabne pytanie, gdzie są moje subskrybery, a więc zapraszam oczywiście do zostawienia ze mną na dłużej i kliknięcia subskrybuj. Dzięki wielkie za uwagę, ocencie film, do zobaczenia, cześć!